Dzień dobry, ja nazywam się Józef Nowak i byłem pierwszym prezesem OSP Garwolin. Chcę wam opowiedzieć pewną historię, ale to nie będzie zwykła opowieść, bo ta historia zasługuje na coś więcej. To dzieje ludzi, którzy od pokoleń czuwają nad bezpieczeństwem Garwolina. Ale zacznijmy od początku. Garwolin to miasto o bogatej historii, położone w sercu Mazowsza. Od wieków było narażone na ogień. Najtragiczniejszy z 1854 roku strawił znaczną część miasta. To wtedy narodziła się myśl o zorganizowanej straży. Dlatego w 1875 roku powstała tu Straż Ogniowa, najstarsza jednostka w powiecie garwolińskim. Oficjalnie 6 września 1881 roku Straż Ogniowa w Garwolinie rozpoczęła działalność jako 40. jednostka w Królestwie Polskim, a pierwsza w powiecie. W 1913 roku druhowie posiadali już swój pierwszy sztandar, który spłonął wraz z częścią miasta we wrześniu 1939 roku. W 100. rocznicę działalności 11 maja 1975 roku jednostka zapisała się w historii całego kraju. Jako pierwsza w Polsce została odznaczona Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski. Otrzymała również wtedy nowy sztandar, symbol wierności i tradycji, który został udekorowany złotym znakiem związku. Przez lata zmieniały się wozy bojowe, od autopogotowia marki Opel przez Dodge'a i Forda, aż po dzisiejsze nowoczesne samochody. W 2005 roku OSP Garwolin dołączyła do krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego. Dziś to ponad 150 lat historii. Obecnie jednostka liczy 114 druhów oraz 14 członków młodzieżowej drużyny pożarniczej.
Orkiestra towarzyszy straży od lat. Gramy, bo to lubimy.
Gramy z pasją, bo to nasza wspólna historia. 150 lat i ciągle brzmi muzyka.
Dziś to świadectwo tradycji, gotowości bojowej i pokoleń strażaków wiernych słowom Bogu na chwałę, ludziom na pożytek.
Go, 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 wypadek mamy, chłopaki. Mamy poszkodowane, zakleszczone. Lecimy!
150 lat temu, gdy ludzie zakładali tą straż, wiedzieli, że muszą działać. W czasach, gdy ogień i woda nie znały litości, oni musieli pomagać i ratować ludzkie życie.
998 Garwolin, zgłoś do SP Garwolin.
Na odbiorze Garwolin 998 do OSP Garwolin.
Nie muszę tu być, ale jestem. I wiem, że kiedy wyjeżdżamy, ktoś liczy na naszą pomoc. OSP Garwolin to nie tylko służba. To powołanie, które trwa przez 150 lat.
Pożar budynku magazynowego.
Przyjąłem. 998 Garwolin, SP Garwolin, zgłaszam wyjazd trzema zastępami, ulica Wola Rębkowska, ulica Przemysłowa.
Bycie strażakiem to ogromna odpowiedzialność. Kiedy wyje syrena, wszystko inne przestaje się liczyć. Nie mamy czasu na strach, nie ma miejsca na zwłokę. Każda sekunda jest na wagę życia. Udaj się zastępami 31 i 32, miejscowość Garwolin, ulica Staszica 15, pożar w budynku urzędu.
Przyjąłem. 998 Garwolin, SP Garwolin udaje się dwoma zastępami 31 i 32 do pożaru Urzędu Miasta. Obsada dziewięcioosobowa, wszyscy przeszkoleni.
Tu Garwolin 998 przyjąłem.
Słyszeliście, że nasza praca to nie tylko gaszenie pożarów, to także zmaganie się z wężem. Nie zawsze współpracuje.
A kiedy już uda się go okiełznać, zostaje czas na to, co najprzyjemniejsze. Wspólne spotkania, pikniki i zabawy, które pokazują, że w straży jest też miejsce na uśmiech.
Bycie strażakiem to coś, o czym myślałem od małego. W WOSP-ie rozpoczynam swoją strażacką drogę.
Straż to nie tylko akcje i ratunek. To także godziny ćwiczeń, które budują siłę, jedność i gotowość. To historia odwagi, tradycji i służby, która na zawsze pozostaje w sercach mieszkańców Garwolina.
150 lat historii przypomina nam, że prawdziwa siła rodzi się ze służby drugiemu człowiekowi. Pod opieką świętego Floriana każdy trud stał się owocem odwagi i braterstwa. Dzięki wam nasza historia trwa nieprzerwanie od 150 lat. Dziękuję.